W grudniu w tym punkcie znaleziono 70 opakowań dopalaczy. Od tego czasu do policji docierały coraz częściej sygnały, że mimo zamknięcia części budynku nadal w tym punkcie odbywa się proceder sprzedaży dopalaczy. Gdy na miejsce przybyli funkcjonariusze, okazało się, że oplombowana część została nienaruszona. Jednak sprzedaż prowadzona jest nadal w drugiej części lokalu pod szyldem innej firmy. Policjanci zatrzymali 26-latka, który wychodził ze sklepu. Miał przy sobie zakupione przed chwilą w sklepie dopalacze. Mężczyzna został wylegitymowany, a funkcjonariusze wraz z pracownikami Państwowej Inspekcji Sanitarnej i Urzędu Skarbowego przeszukali sklep. Odnaleziono 62 różne opakowania substancji chemicznych, które poddane zostaną badaniom. Ponieważ sprzedający nie wydał paragonu skontrolowanemu przez funkcjonariuszy mężczyźnie, został ukarany mandatem nałożonym przez skarbówkę w wysokości 4000 zł. Za wprowadzenie dopalaczy do obrotu grozi kara grzywny do 1 000 000 złotych, a za narażenie zdrowia i życia kupujących do 8 lat pozbawienia wolności.